Dzień dobry. Cześć, witam serdecznie kolejnego dnia. Jeszcze w Turcji. Wczoraj miała być Gruzja, ale że późno dojechaliśmy w okolice przejścia granicznego, to postanowiliśmy, że jeszcze przenocujemy na stronie tureckiej, mając internet i po co się pchać na noc, gdzie tam jest wszystko pozamykane. Miejscowość Hope. Dojechaliśmy już około 20, 21. Znaleźliśmy miejsce do spania, ale w nocy podjechał samochód do nas. Dłuższą chwilę siedzieli, wyszli, zapukali i z rozmowy okazało się, że to jest burmistrz, czy jak on się nazywał, szef tej wioski i że nie ma problemu, żebyśmy tam zostali, ale lepiej będzie, jak sobie po prostu pojedziemy, a że jedziemy do Gruzji, to po prostu żebyśmy jechali bezpośrednio do Gruzji. Więc po dłuższej rozmowie stwierdziliśmy, że nie ma sensu zostawać, skoro coraz bardziej nalegają, żebyśmy pojechali. Zebraliśmy się i przejechaliśmy kawałek za Hopę w kierunku na zachód i śpimy w takiej miejscówce nad Morzem Czarnym. Dzisiaj atakujemy Gruzję, przejście graniczne. Dość duże to przejście graniczne jest, więc ciekawe, jak długo to potrwa. Mam nadzieję, że jak przejazd do Turcji, czyli 15-20 minut i będziemy już w Gruzji. Dzisiaj Batumi. Pochodzić, pozwiedzać, zobaczyć, jak wygląda. I co? Kawa się robi i widzimy się już z przejścia granicznego, a może i z samej Gruzji. To do zobaczenia. To właśnie czekam na granicy Turcja-Gruzja, już w kolejce. Wojt poszedł pieszo, bo tutaj jest tak, że kierowca zostaje, a pasażerowie przechodzą w kolejce
Kieruj się na północ. Następnie
jakimś przejściem bocznym. No to zobaczymy, bo trochę chyba to potrwa. Jak na razie czekam na granicy gruzińskiej razem z ciężarówką niemiecką, która była przede mną. Zostaliśmy skierowani do jakiejś hali, porobili zdjęcia i chyba będzie konkretne trzepanie samochodu, bo było zrobione zdjęcie samochodu, gdzie, dokąd, na ile jedziemy, co wieziemy, gdzie, co, jak i na bok, więc czekamy na jakąś decyzję i chyba to trochę zejdzie, a Wojt poszedł bokiem, więc będzie czekał za granicą, a ja będę tutaj się pocił, tłumacząc, co jest co. Ale też zastanawiam się, co jest w przypadku, gdzie jedzie się na przykład z dzieckiem i czy dziecko też idzie bokiem, czy nie. Jak na przykład, nie wiem, jak 13, 14, 15 lat wypuścić tak na zasadzie dwóch granic, żeby sobie szło samo, to później wychodzi w cholera wie gdzie <laughs> i weź tu znajdź samochód. Udało się wyjechać na stronę gruzińską. Wyglądało to tak, że Część turecka to było chwilę, tylko skanowanie twarzy, wbicie pieczątki na gruzińską, na gruzińskiej było na bok do hali i w sumie nie wiadomo dlaczego 2 godziny, tak powiem, w przysłowiową dupę, bo w zasadzie nic nie sprawdzili. Głównie obcokrajowcy z Niemiec, Holandii i innych krajów byli ściągani na halę i nie wiem, czy obserwowali, jak się będziemy zachowywać, czy ktoś ma coś do ukrycia, bo później było na zasadzie możemy jechać i jeszcze kontrola przed samą granicą, czyli zajrzenie do samochodu, co jest i na stronę gruzińską. No ale 2 godziny w pytę.
Tak jest.
A jak wyglądało przejście piechotą, tak?
No. 2 godziny czekania, no ale spoko. Przejście to jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, osobowe, nie osobowe, tylko brakuje mi słowa, no.
No przejście po prostu wychodzi tak, że osoba, która...
Pasażer musi przejść na pieszo przez granicę, przez taki terminal, ale tam odprawa paszportowa szła bardzo szybko, także ja właściwie zrobiłem to w 10 minut, a potem, tak jak mówisz, po prostu stałeś.
Zasłoń szybę.
Ja patrzę i stałeś i czekaliśmy godzinę tak niepotrzebnie. Nagle podszedł po prostu strażnik i powiedział, żebyś przejeżdżał przez granicę i tyle.
Były rozmowy, co któryś z Niemców, z ciężarówki niemieckiej pytał, to że będą dość, dość konkretne kontrole, czyli łącznie z zaglądaniem do środka i możliwe, że rozkręcaniem samochodu, bo zainteresowały ich raz, że ciężarówka wyglądała niemiecka jak wojskowa, a w busie są wojskowe skrzynie i to ich bardzo mocno zaciekawiło, co tam w tych skrzyniach wojskowych jest i dlaczego one są wojskowe, tak?
Tak. A może musiały po prostu trochę postać na granicy chwilę, godzinę i już zweryfikowały się.
Albo trzeba ostać i skruszeć trzeba, tak?
<laughs>
Dojrzeć do decyzji, że chce się faktycznie wjechać, ale udało się, pieniądze wymienione, ubezpieczenie zakupione, minimum 14 dni trzeba zakupić, bo jeżeli się nie zakupi, to można dość mocno wtopić, gdzie widząc jak tutaj już jeżdżą od granicy, jeżdżą, to warto to ubezpieczenie mieć. Bo polska zielona karta nie obowiązuje w Gruzji, więc wjeżdżając i jedzie się na własną odpowiedzialność, a z tego co mi wiadomo, to policja potrafi zatrzymywać samochody na obcych blachach i pierwsze pytanie to jest właśnie o ubezpieczenie. Jak nie ma, no to jest mandat, tak? Jedziemy do Batumi, coś zjeść i zacząć przygodę z Gruzją, zobaczyć jak wygląda Batumi, bo podobno jest bardzo, bardzo fajnie. No i tyle. Do zobaczenia z Batumi. Przyszły chinkali. Jemy je tak, że łapiemy za grzybek, tylko jest cholernie gorący. Obgryzamy w koło, wpijamy z rosołek i jemy. Końcówek nie zjadamy, bo są zakalcem. To co? Smacznego. Chodząc po Batumi, jesteśmy na obrzeżach, a to wszystko tak wygląda. Tutaj mamy ogromne wieżowce, a w drugą stronę takie troszeczkę jakby slumsy. Tutaj stadion piłkarski, odszykowany jak Iście europejsko. Więc przemiesza się bogactwo z biedą. Zjedliśmy właśnie haczapuri. Mega, mega, mega dobre. Zostało jeszcze kilka smaków do spróbowania. Ale haczapuri było tym numerem 1 na całej liście rzeczy do wypróbowania. Spróbowałem. Rosołek bardzo fajny, ostry. Mięsko przyprawione mega. Więc na pewno jeszcze nie jedno wpadnie. Wolny pieszy to martwy pieszy. Jak idzie tłum ludzi, to idziemy za nimi. Bo tutaj się nie zatrzymują na przejścia. Trzeba sobie czasem podbiec, bo nikt się nie przejmuje tym, że ktoś jest na pasach. Czyli Turcja i Gruzja są podobne. Trzeba szybko sobie radzić. Robią wrażenie.
Taki slow life w Batumi. Ludzie spacerują, nic się nie dzieje praktycznie. Bardzo, bardzo dużo Rosjan. Języka rosyjskiego słychać i widać. Ludzie siedzą w knajpkach. No, w sumie piątkowe popołudnie. W zasadzie już zaczyna się robić wczesny wieczór. Tutaj, tak samo jak w Turcji, może poczekam aż przejedzie moto. Tutaj tak samo jak w Turcji, jak tam widać, każdy radiowóz jeździ na bombach. W Turcji można się było o tym przekonać. Jak pierwsze wrażenie było takie, że człowiek z automatu uciekał na bok, no bo jedzie policja, tak? A tu nie, oni sobie po prostu za tobą jadą i nic się nie dzieje. Tutaj tak samo policja jeździ cały czas na włączonych światłach i to o niczym nie znaczy. Po prostu ich ma być widać. To zresztą widać. Jeżeli jadą faktycznie na sygnale, to potrafią bardzo skutecznie zgonić z pasa. Więc tak to wygląda.
Nie mam. Yes, please, cold ice. Exactly. Oh shit.
Soki 5, 10, 15 lari na nabrzeżu.
50 plus. Ja sobie wypiję chętnie zimny taki soczek.
Ja odpuszczam.
Ja mam tylko dwie stówki. Zatankuję za 150 jeszcze. 50 mi tylko zostanie.
Bidoki z Polski przyjechały.
Kurde, 100 euro wymieniłem w końcu na 3 dni tylko w Gruzji. No ludzie, ile to?
<laughs> Chyba najbardziej rozpoznawalny znak Batumi. Po dniu i wieczorze w Batumi nocleg w takim miejscu nad Morzem Czarnym. W sumie ostatni nocleg nad morzem, bo teraz się kierujemy w kierunku Kutaisi, Tbilisi i drogi M1 w Kaukazie, więc już nie będzie widoków morza, teraz będzie więcej gór. A tutaj mamy problem, bo wjechaliśmy sobie przez takie kałuże. Wczoraj bus ledwo tutaj przejechał. Także dzisiaj próbujemy tędy wyjechać i się nie utopić. To co? Do zobaczyska w kolejnym odcinku już z gór.